Cześć, witam was bardzo serdecznie w 15 już odcinku z mojej serii, w której łapię cheaterów na serwerze Netherstorm i standardowo łapię cheaterów na trzech jego trybach. Tak więc bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania tego odcinka. No fajnie, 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 fajnie. Nuker, ban i nara. Ten tu ziomek podobno aura i antyknok. Że to nie jest teren jego gildii. To sobie sprawdzę to i owo. Za chwil kilka. Tak, to, że antyknok to się zgadza. I to widać ewidentnie. I sprawdzam już. I prawdopodobnie banik. Na pewno banik. Podobno pan Luzaczek odpalony no knock. I chyba nie tylko. Ale to linia PvP jest. Gdzie by go tu, żeby był? W sumie nie, muszę poczekać, aż sobie gdzieś wybiegnie. No, na niemal 90% tutaj będzie banik. Tylko muszę go najpierw dorwać. No, ziomek. Dobra, naraban. No więc sprawdzamy. Ta. No, knok jak w mordę, banik jak w mordę. Kolejny tępy nuker na spawnie. To trochę dziwne, bo ten koleś biega chyba na speedzie.
No już na pewno na czymś. <laughs> Tak, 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 fajnie, fajnie. Ja sobie zasuwam na flyu na speedzie dwójce i trochę dwa razy szybciej od niego. Chyba. Ale patrzcie, jak on to... Tak, z odpalonym no-knockiem. Dobra. Przewiduję bana dla tego typa. No i banik, nara. Albo mi się zdaje, albo ten ziomek na litereczkę M ma no-knocka, oj. Tak, ziomek na litereczkę M. Dopiero wyłączył sobie no-knocka. <clears throat> On sobie go raz włącza, raz nie chyba. Nie jestem tego taki pewny. Właśnie, raz włącza, raz wyłącza. I to jest dobre. Patrzcie, teraz leci. Za jakąś chwilę znowu przestanie. W dobry sposób, I tak, chyba perełka zaraz pójdzie, a jednak nie. No, znowu się wyłączył. I teraz admin go bije. Ten ma odpalonego no-knocka, admin bierze do sprawdzania. Nie już prawdopodobnie, tylko na 100% tutaj ten ziomek pozwolił się odpalić na no-knocku. Jeszcze arena PvP. Aha, tutaj chyba jeszcze pan Lojcik. Czy nie? Jak tak, to biorę dwóch do sprawdzania i dwóch leci z banem. Coś mi się zdaje, że dwóch poleci z banem. No. No i tutaj już kolejny pan cheater Fabix 15 idzie do odstrzału najprawdopodobniej za parę chwil. Chociażby za no-knock, ale prędzej on zginie niż coś pokaże. Ale tu jeszcze widzę, ten idzie po prostu bez żadnego sprawdzania. Ten tutaj. I tutaj Fabix. Jakby to powiedzieć. Masz bana?
Bo tak przez moment taka killaura była. No, knok na razie nie ma. Aczkolwiek tak, killaura, no! Antykillaura mnie właśnie wyręczyła, ale tu jest jeszcze ten na Q. A to co to za typ? Coś na P chyba. Prof? Coś takiego, tak, prof. Tak więc tutaj się szybko skończy jego gra. No tutaj ziomek mam klocka, chyba zaraz poleci za no knocka i najprawdopodobniej odpaloną aurę też ma. Więc taka gratka 24 000 punktów. Speedhack? Dobra, tutaj mi już śmierdzi killaurą i to taką porządną, że nie bije bota za plecami. Właściwie za głową. Zobaczymy tutaj, czy ma no knocka. Jeśli ma, a na razie wydaje mi się, że ma. A ten spierdala i ja? Halo? Dobra, ten Ament Banik i dla... Gdzie on jest? Dla pana mam klocka też, tylko najpierw muszę go zdzielić tą pałką. Dobra, czyli dwa baniki, Ament i mam klocka, nara. Tutaj ziomek z nikiem Kolysyla, czy jak mu tam jest? Aura, raz, knock knock 2. Bieganie przy jedzeniu 3. Bieganie z napiętym łukiem 4. I banik 5. No nie. Kolejny biega przy jedzeniu. To jest po prostu jakaś już plaga. Pomijając to, że najprawdopodobniej siedzi na killaurze. No to właśnie biega przy jedzeniu. No i co by tu zrobić? Dalej sprawdzać go nie ma nawet sensu, bo tutaj właśnie killaura piękna wchodzi. No właśnie, i to jest tylko jaki nick? Addison? Coś takiego. No i kolejny szanowny pan cheater z szanownie odpalonym no-knockiem. Raz, dwa, trzy. No jak widać. Biega przy jedzeniu? Biega przy jedzeniu. No to ciekawe. Może by dostał bana w jedzeniu? To by było śmieszne. No właśnie. Dobra, ban, nara. I tutaj kolejna aura. Jestem koksem 22. Ciekawe, czy ta liczba na końcu jest jego numerem konta. No właśnie. No właśnie. Bije przy jedzeniu jak poprzednik. Banik jak poprzednik. No, podobno Karolek tutaj jest odpalony. What?
No więc tak, test na no-knocka zaliczony. Banik. Oj, ten tu podobno Killaura. Tak, i Killaura, i to będzie wyjątkowo szybki ban. Skoro podobno aura, tylko szkoda, że zdedał. A, czyli jednak aura, czyli jednak ktoś miał rację. Czyli jednak hrabia pójdzie się tak trochę, że tak powiem, jebać. A, wyskoczył i cofnąłem go. Znowu wyskoczył i... Tym razem mam co nieco, żeby go dorwać. Ups. Trochę się nie ten, ale jak? Dobra, zasuwa sobie, można tak powiedzieć, trochę bokiem do następnego typa. Tutaj już aurę było widać, jak znalazł. A, zasuwa na środek, to będzie ciekawe. Tak, jeszcze tam kolesia na plecach chciał bić. No knock. Chciałem go tak trochę sprowokować, ale widzę, nie muszę. Czyli, no, hrabia został zbanowany. Tutaj ten z takim dziwnie nasranym nickiem. Według mnie wspaniałe cheaty. No, warto spojrzeć chociażby na tego no knocka. Co prawda jest zmniejszony prawie do 90%, może nawet więcej, bo co prawda troszeczkę odlatuje, ale zmniejszony to to jest i za to jest ban. No to sobie jeszcze tego pana sprawdzę. No knock jak wcześniej. Znowu, znowu. Ponownie, jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra, ten gościu chyba zaraz dostanie... O! I tak dostanie bana. Proste i logiczne. Banik. No widzę tutaj pan kolejny cheater. Na przykład, kto to był? Elo, coś tam. No co sprawdzamy? Można by już praktycznie banować. Tylko gdzie on kurde jest? Na spawnie czy już wybiegł? Nie odnaleziono gracza, no to ban. No i przyszedł czas na tego pana. Warmax, skacz. I tak, wszystko ok, tu też ok. Nadal ok. Też jest ok. Zaraz. Ada coś tam? Adasko. Dobra, sprawdzamy ciebie.
No i dobra, co robimy poza spawnem? Poza tym, że trochę lagi, ale mniejsze z tym. Killaura chyba widzę z daleka odpalona. Łops. Antyaura bywa. I tutaj ziomek z tym śmiesznawym nickiem Nexif. No knock. To jedno stwierdzenie. Criticalsy to drugie stwierdzenie. Killaura na spawnie możliwa, bardzo prawdopodobna. Trzecie stwierdzenie i... Czy posiada killaurę poza mapą? Znaczy poza spawnem. To się tutaj powinno okazać. Ale tutaj ta lama siedzi na no-knocku, więc narka. Tutaj ten ziomek Helper Game Mode, czy jak mu tam. No knock. To widać na spawnie jeszcze aura dochodziła, tak samo jak w tym miejscu i w tym. I jeszcze w kilku innych ban. No to fajnie, ciekawe czy tym razem coś z tego wyjdzie, ale jestem Koksem 22, dosłownie parę chwil temu. Może nawet. Tak, parę chwil temu dostał bana na PvP i teraz znowu czytuje, to się już w lawie spali, więc nie ma co się mu przyglądać w tamtym miejscu, ale na spawnie. On jeszcze żyje, czy co? No właśnie, tak. Ruszył na spawna z killaurą odpaloną. Zobaczymy, co tutaj pokaże. Zresztą zginie pewnie od samego początku, nie będzie mu łatwo. No, na tym trybie cheaterom nie jest łatwo na początku. Dopiero jednak potem wychodzą na prostą. Ale tutaj jednak administracja ma sporo czasu, żeby dorwać takiego tutaj pana, który już ma bana. Chociaż nie pokazał zbyt wiele, ale tu zaraz killaura na spawnie. No właśnie, banik jak najbardziej słuszny. Wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka do samego końca. Jeśli wam się spodobał, zostawcie pozwolną łapkę w górę lub komentarz. W przypadku gdybyście nie subskrybowali mojego kanału, zróbcie to, aby być na bieżąco z filmami z serii Życie Admina oraz mam nadzieję od przyszłego tygodnia z wycinkami z live'ów, które prowadzę od czasu do czasu na swoim kanale Twitch TV. Jeszcze raz bardzo zapraszam do oglądania przyszłych odcinków oraz dziękuję za obejrzenie tego odcinka. No więc trzymajcie się, do następnego tygodnia. Cześć! <clears throat>